Czyli ile potrzebujemy kasy zostawić na stacji benzynowej, żeby go zalać do pełna?
Ile potrzebujemy kasy, żeby... Tak.
<laughs> No właśnie.
No to jest pytanie, czy mamy kartę dużej rodziny, czy nie, bo wiem, że są zniżki. No jak tankujemy 700 litrów, to na pewno dostaniemy, co jest plusem na niektórych.
Darmowy obiad <laughs> na stacji benzynowej.
Kupon na darmowy obiad. I już warto właśnie <laughs> mieć auto, które dużo pali.
Czyli chcesz powiedzieć, że nie trzeba będzie tego pojazdu napełniać wodą, ponieważ to, w czym się umyjemy,
Jakkolwiek to brzmi, tak.
będziemy sobie później pić.
Kawkę z...
Słuchaj, a ta kawka, co dzisiaj piłem u ciebie, to skąd ona?
No właśnie. <laughs>
Czy toaleta musi być podłączona do jakiejkolwiek instalacji?
Tutaj mamy dostęp też do, z tego co wiem, bardzo innowacyjnego. Tu mamy grzanie wody, tak? Czyli mamy wężownicę, piaskownica.
Co to jest? Przecież to jest, wygląda jak kuweta dla kota. Siema, witajcie. Cześć Paweł.
Cześć.
Pawła nasi stali widzowie już znają, tak samo jak nasi widzowie mogą kojarzyć tego oto dzika, potwora, nie wiem jak to nazwać. Paweł, jak byś go określił?
Bulwarówka.
Bulwarówka. No, od czego zaczynamy? Od czego zaczynamy? Co to w ogóle jest?
No to już, tak jak powiedziałeś, stali widzowie wiedzą, to jest torsus Praetorian, który jest przebudowywany na samochód kempingowy.
Mhm.
Chwilkę to trwa, jak nasi stali <laughs> widzowie zauważyli, dlatego że bardzo dużo prac przygotowawczych samo nadwozie, sam samochód. Troszkę musieliśmy poprawić po fabryce.
Paweł, stań proszę przy nim, żeby pokazać jak on jest wielki. <laughs> Bez oszukiwania.
Jest duży. No, jest duży,
Tak. O jakości samego samochodu może powiedzieć wam to, że przy zamykaniu klapy odpadły logotypy.
ale nie będziemy o tym mówić.
Tak, tak, tak.
Jak i o wielu innych rzeczach, które spowodowały też duże opóźnienia, ale już jest nieźle.
Słuchajcie, pokażmy może tył tego pojazdu, bo tam się naprawdę dzieje.
Tak. Przejdźmy do tyłu.
I to sobie tak leży na glebie. Dlaczego?
Leży sobie, ponieważ chodziło o to, żeby można było w sposób cywilizowany, tu jest <laughs> pewien element do poprawy, pozdrawiamy montażystę, to bardzo delikatnie chodzi. Możemy sobie opuścić taki oto podest i mamy przede wszystkim dostęp do bagażnika na cokolwiek, ale przewidziany jest ten bagażnik w ten sposób, że mieszczą się tutaj dwa rowery elektryczne, bo one były mierzone, oczywiście ze zdjętymi przednimi kołami.
O proszę.
Poza tym no, szyny Airlane z mocowaniami dają nam pełną swobodę zamocowania czegokolwiek. Nie wiem, pół dzika na przykład, albo i dwa dziki.
Półtuszę wieprzową.
<laughs> Tak, oświetlenie dla wygody.
Słuchajcie, to wszystko to się porusza na takich szynach do góry, prawda?
Tak. Słuchaj, mogę spróbować. Tak szybciutko pobiegnę po pilota, dobrze?
To jest elektryczne, czy jak to działa?
Tak. O, jestem, żyję. To jest elektryczne, to jest wykorzystane jest tutaj jakby to auto ma potężną wyciągarkę i ją też wykorzystujemy, o, możemy podnieść samochód, nie w tą stronę. <clears throat> Ją też wykorzystujemy, troszkę głośno będzie od silnika wciągarki, ale wykorzystujemy do tego, żeby sobie właśnie opuścić czy dostęp do bagażnika, czy ułatwić wymianę koła, bo to koło potrafi naprawdę dużo ważyć.
Okej.
Ono jest bardzo ciężkie, więc przy takiej wysokości no, mielibyśmy olbrzymi problem, żeby je zdjąć.
Dobra, i tam na górze mamy pompę ciepła propanową izzifast.
Tak jest.
Ty sam ją montowałeś.
To znaczy podpiąłem dwa przewody, prawdopodobnie dobrze, po konsultacji oczywiście. One będą jeszcze zaizolowane, to jest wstępnie zamontowane, żeby można było te przewody ułożyć wewnątrz, bo wewnątrz to już jest spięte z chłodnicą, jest tam też rekuperator, ale to za chwilę wejdziemy to.
Okej. Po co pompa ciepła? To jest pompa ciepła taka jak w domu przecież stosujemy.
Bo to jest dom. <laughs> To jest dom. To jest dosyć innowacyjne zastosowanie pompy ciepła. No nie słyszałem, żeby ktoś użył w tej formie pompy do ogrzewania samochodu wyprawowego, bo tak to auto trzeba nazwać. Na pewno bardzo ciekawa rzecz i sam jestem ciekaw, jak to się sprawdzi. Pewnie fajnie. Samo zużycie energii, sprawność pompy w stosunku do jakichś tam ogrzewań innych stosowanych w samochodach kempingowych jest na pewno fajna. Natomiast on oczywiście ma drugie źródło ciepła, ma potężne Webasto, typowe takie na diesla, gdzie będą nagrzewnice. Oczywiście absolutnie z tą pompą się nigdy nic nie stanie, będzie działała poprawnie, ale dla bezpieczeństwa jest drugi układ zasilania w ciepło. Tak ładnie nazywam.
To jest, rozumiem, zbiornik na paliwo.
To jest na paliwo. Tak, zbiornik na paliwo. Ten zbiornik jest dołożony, po drugiej stronie jest drugi taki zbiornik. Nie chcę skłamać, ale 400 litrów i fabrycznie jest chyba 360.
Czyli ile potrzebujemy kasy zostawić na stacji benzynowej, żeby go zalać do pełna?
Ile potrzebujemy kasy, żeby... Tak.
<laughs> No właśnie.
No to jest pytanie, czy mamy kartę dużej rodziny, czy nie, bo wiem, że są zniżki.
No właśnie.
Ja myślę, że to pewnie, że jest istotne zużycie paliwa, ale przy takich projektach no nie sądzę, żeby to był kłopot, że paliwo jest droższe 20 groszy niż tydzień temu. No może sobie każdy...
Chociaż może to zrobić różnicę, nie? Przy tej ilości.
Nie, no pewnie, że tak. No jak tankujemy 700 litrów, to na pewno dostaniemy, co jest plusem na niektórych.
Darmowy obiad <laughs> na stacji benzynowej.
Kupon na darmowy obiad. I już warto właśnie <laughs> mieć auto, które dużo pali.
Tak.
No można zjeść za darmo, jakby to sąsiad powiedział.
Słuchaj, woda. Bo ja tutaj usłyszałem fajną ciekawostkę o propos wody, ale to już opowiedz ty naszym widzom.
Woda. Mhm. Woda tutaj wiadomo, w takim aucie o ile z energią sobie poradzimy, bo możemy po prostu zaczekać ze względu na to, gdyby nam brakło, że mamy 2 kW paneli fotowoltaicznych na dachu, mamy agregat, no to już musimy mieć diesla, tak? To z wodą, no też możemy zaczekać na opady, ale może to być w regionie, gdzie to nie następuje, więc tej wody tutaj musi być sporo, ponieważ mimo wszystko to auto nie jest duże wewnątrz. Pomimo gabarytów nie mamy dużej powierzchni, żeby tej wody nagromadzić w potężnych zbiornikach, więc zastosowany jest system filtracji wody. Czyli sam zbiornik na wodę czystą ma 240 litrów, zbiorniki na wodę szarą, czyli z umywalki i ze zlewu i spod prysznica mają 160 litrów, czyli w sumie mamy zbiorniki na 400 litrów i będzie zamontowany ciekawy system filtracji tej wody do tego stopnia, że nadaje się ona do picia, do spożycia po przefiltrowaniu, czyli woda będzie w obiegu zamkniętym praktycznie krążyć.
Czyli chcesz powiedzieć, że nie trzeba będzie tego pojazdu tak naprawdę napełniać wodą, ponieważ to, w czym się umyjemy,
Jakkolwiek to brzmi, <laughs> tak.
będziemy sobie później pić.
Kawkę zrobić na przykład.
Albo zrobić kawkę.
Tak twierdzi producent. Nie wiem, czy sam taką kawę pije, ale tak twierdzi producent systemu filtracji.
Napiłbyś się takiej wody? Słuchaj, a ta kawka, co dzisiaj piłem u ciebie, to skąd ona?
No właśnie. <laughs> No musimy to przetestować, zanim założymy klientowi, więc widzę, że jeszcze funkcjonujemy normalnie, bo tą samą piłem.
Okej.
Nie, no to wygląda to dosyć obiecująco. I stosowane jest generalnie przez użytkowników czy dealerów, którzy domontowują to do takich, powiedzmy, no niebudżetowych kamperów, bo sam koszt urządzenia też jest spory.
No i słuchaj, teraz płynnie przechodzimy do kolejnego tematu, jakim jest dwójeczka, bo rozumiem, że tej wody już nie będziemy spożywać.
Tak. Dwójeczka. Tak, no z dwójeczki kawy raczej nie, chyba że są smakosze z niedźwiedzia podobno jakiegoś, jest bardzo droga kawa.
Aha.
I da się to pić, bierze na słowo. Natomiast dwójeczkę mamy spalaną.
Jak tutaj, no właśnie.
Mamy toaletę ze spalarką, tak? Czyli
Możemy to pokazać?
nie ma jej fizycznie, musieliśmy ją zdemontować, ponieważ auto musiało odwiedzić jednego z podwykonawców. Nie powiem dlaczego,
Mhm.
bo nie będziemy tutaj już może jeździć po samym producencie samochodu.
Ale już jest dobrze, więc musiało to być zdemontowane na chwilę, ale pokazywany był w którymś materiale. Ta toaleta była pokazywana.
No i jak ona działa tak na szybko?
Ona po prostu spala nieczystości, tak? Czyli to, co tam...
No ale jak jedynkę też spali?
No tak, no to dużo prościej, bo przy dużej temperaturze ona po prostu odparuje, tak?
Aha.
A dwójeczkę też spali i z tego zostaje popiół. Z tego zostaje popiół, gdzie po kilku takich razach mamy dosłownie kupkę popiołu, którą możemy wyrzucić do kosza
Albo wykorzystać w jakiś pomysłowy sposób.
jako nawóz dla różnych ziół na przykład.
Okej.
Tak.
Okej. Co tu jeszcze z zewnątrz ciekawego możemy powiedzieć o tym pojeździe?
Nie, no jest to... No z zewnątrz to niewiele. W ciekawym miejscu jest pewnie bardziej dociekliwi widzowie zauważą wlew wody w ciekawym miejscu.
No właśnie.
<laughs> Bo to uprzedzę pytania.
Podejdźmy tam. Ale on będzie rzadko używany, bo już wspomnieliśmy, że ta woda nie będzie dość często uzupełniana.
Tak. Tak, i tu jest taka sytuacja, że po pierwsze wlew wody mamy no, na takiej wysokości niestandardowej, ale samo auto i wysokość montażu zbiornika jest niestandardowa. O ile i tak będziemy potrzebować, powiedzmy drabinka tutaj będzie dostawiana, żeby można było się dostać z zewnątrz do schowka, do szuflady, więc
A co tam jest u góry? Ja może tak rzucę okiem.
może rzucić. Jest na pewno lekki bałagan.
Sam nie wiem, co tam jest.
Ja też nie wiem.
Ale nasi widzowie widzą to, czego ja nie widzę teraz.
I czego ja zapomniałem wyjąć do materiału, ale to cały czas się buduje.
<laughs> No i zobaczcie, jaki Transformers taki trochę wyszedł.
Też
Tu się wysuwa, tutaj coś zjeżdża, proszę ja ciebie.
tu się opuszcza, tak. Mamy dostęp też oczywiście od wewnątrz, bo tam jest zabudowana już część ta pod łóżkiem. To zaraz pewnie wejdziemy tanecznym krokiem do środka.
No to co? To zaproś mnie tam może.
Zapraszam Cię oczywiście.
I naszych widzów.
Oczywiście. Nie wiem, czy się wszyscy zmieścicie, nie wiem, ilu masz <laughs> followersów, ale spróbujemy. Wchodzę pierwszy, uwaga na przewody.
Dobrze, idziemy. Jest tu bardzo wysoko. Na wysokości mojej szyi praktycznie jest podłoga.
Tak. Ja wyłączę mu tylko prąd. Włączymy.
Także tutaj jeszcze trochę roboty zostało. Widać materiały izolacyjne. No praktycznie cały samochód jest z nimi.
Tak, to co wspomniałeś na początku, to jak już o tym wspomniałeś, to właśnie to odpadło z maski.
O, logotypy.
Tak. No. No może pomijmy już. Nie. I tutaj mamy ten bagażnik, który widziałeś, tą szufladę wysuwaną. Tu będzie zabudowane łóżko, tak? Ale też będzie do wykorzystania ta przestrzeń, no i możliwość, dowiemy się teraz, co widzowie widzieli w bagażniku.
O, skrzynki do rekuperacji.
No nic, nie ma zwłok, także tak. Tak jest, nawiew, wyrzut.
Już do wydmuchu i wyciągu powietrza z rekuperatora. Czyli będzie tutaj...
No i właśnie, rekuperacja. Tutaj mamy centralę wentylacyjną.
Tak.
Podejrzewam, że to jest jakiś prototyp robiony na zamówienie.
Tak, to z tego co wiem było robione konkretnie do tego projektu. Także bardzo zwarta, bardzo zwarta budowa. No i co? Mamy tutaj no, zawór trójdrożny czy trójdrogowy, tak.
Mówisz o tym urządzeniu? A co to w ogóle jest właściwie?
Tutaj nam dochodzi, nie chcę teraz, proszę wybaczyć, bo ja nie jestem fachowcem, jeśli chodzi o pompy ciepła.
A nie bo mówimy o rekuperacji czy o pompie ciepła teraz?
Ani rekuperacji. No to w sumie to jest spięte, bo teraz z pompy ciepła mamy zapiętą tą nagrzewnicę, chłodnicę, nagrzewnicę, wymiennik, jak to zwał, który robi to, co zazwyczaj robi.
Aha. Okej.
No mówię, nie chcę, bo to wkracza na niebezpieczne tematy. Nie chciałbym tutaj na pewno, <laughs> właśnie, na pewno, bo to jakby nie mój dział.
Nasi widzowie cię poprawią, jak w czymś się pomylisz.
Tutaj mamy dostęp też do, z tego co wiem, bardzo innowacyjnego, tu mamy grzanie wody, tak? Czyli mamy wężownicę, piaskownica.
Co to jest? Przecież to jest, wygląda jak kuweta dla kota.
<laughs> No to pytałeś o dwójkę. <laughs>
<laughs> To jest to?
No nie, to nie jest to. To jest wężownica jedna, która będzie nam nagrzewała ten magiczny proszek, który też z tego co wiem był opracowany do tego projektu.
A, wiem, o co chodzi. Już wiem, nagrałem o tym film.
Czyli grzejemy tu wodę. Tak.
Tak, czyli zamiast wody mamy ten magiczny proszek.
Magiczny proszek, który ma dużo lepsze właściwości, jeśli chodzi o akumulator ciepła, powiedzmy, tak?
Mhm.
Jeśli chodzi o wodę czy tam inne ciecze, bo tu było dużo pomysłów.
Jeszcze jeden rzut oka. No i tutaj sobie idą te rurki.
Pod rekuperatorem mamy zbiorniki na wodę szarą. Tam
To, co będziemy pić.
jest właśnie tak, z tyłu mamy zbiornik wody czystej. Tu widzimy ten wlew przepiękny, który jest tak wysoko, bo tak musi być. Tutaj mamy dwa zbiorniki wody szarej, łącznie 100, 170 litrów dokładnie. No i na nich rekuperator i tą nagrzewnicę. Tu jeszcze będzie masa rzeczy pod tytułem rozprowadzenie powietrza, z czerpni, powrót tego powietrza do rekuperacji. Mamy przygotowane tutaj otwory, ponieważ siłowniki do stabilizacji tego samochodu hydraulicznej leżą już do odbioru, bo dostałem informację, że są do odbioru. Będziemy je montować no niekoniecznie jutro, ale na pewno na początku przyszłego tygodnia. Będą montowane tak, żeby można było sobie to auto, tak jak teraz jest na przykład krzywo, przy użyciu tych siłowników hydraulicznych wypoziomować i ustabilizować, bo ono się bardzo buja.
Czy toaleta musi być podłączona do jakiejkolwiek instalacji?
Toaleta, generalnie te toalety występują w dwóch rodzajach jakby, czyli zasilanie tego palnika, tak? Może być gazowe, tu gazu nie mamy w ogóle w samochodzie, mamy bardzo dużo energii, więc mamy toaletę z grzałkami elektrycznymi.
Mhm.
Więc będzie musiała dostać 230 V i odprowadzenie spalin, czyli komin po prostu będzie wyjęty Taki niewielki, mam nadzieję, że wyjdzie to estetycznie z boku auta.
Opowiedz o samej izolacji, bo widzę tutaj, to jest kauczuk, prawda?
Tak, to jest mata Armaflex, bardzo dużo grubości i różnych zastosowań dziwnych. Bardzo na początek poszedł styrofoam.
Styro co?
Styrodur powiedzmy, bo tego odmian jest mnóstwo. Pianka styrofoam to jest pianka, no styrodur, tak?
Słuchaj, ja czuję, że to jest dość ciepłe, czyli to jakby...
Czyli to znaczy teraz mamy tu, wiesz, pootwierane okna, widzisz, że zasłonięte są te, większość tych okien będzie zasłonięta. No największe straty teraz na pewno mamy przez kabinę, bo tam mamy pojedyncze okna i to w każdym jednym tego typu samochodzie odwieczny kłopot to jest kabina, dlatego ta kabina będzie w ogóle odizolowana
Czyli tu będzie ścianka, podejrzewam, jakaś jeszcze.
trochę inaczej. Tu będzie, nie wiem czy przy następnym materiale już będzie, ale tutaj będzie łóżko elektryczne. Opuszczane łóżko, takie łoże 200 na 140.
O krześle elektrycznym słyszałem, ale łóżko elektryczne?
No, chodzi o wydajność. Wiesz, na krześle siada jedna osoba, <laughs> tutaj można załatwić kilka problemów naraz.
Okej.
Więc łóżko elektryczne, napędzane elektrycznie, niepodgrzewane, będzie w momencie, kiedy ono sobie zjedzie na dół, to ta przestrzeń przy łóżku i tutaj ono odetnie jakby tą kabinę, tak żeby można było tutaj po pierwsze schłodzić, po drugie nagrzać łatwo ten samochód, żeby nie było dużych strat ciepła i żeby też się tak nie nagrzewał z zewnątrz. Izolacji, podłoga jest wyizolowana, widać zresztą tutaj jest 6 cm izolacji w podłodze, między innymi dlatego też był podnoszony ten samochód, dach. Tu jest przygotowane, otwory są przygotowane pod klimatyzację. Tu będzie klimatyzacja podławkowa, tak dokładnie w tym miejscu, w tym stelażu.
O, tutaj. I klimatyzacja będzie stacjonarna?
Tak, stacjonarna klimatyzacja, czyli napędzana z 230 V. Poza tym znowu nie chcę palnąć, mówiąc nieładnie, ale wiem, że będzie miało możliwość schłodzenia powietrza też ta, ale tu jakby tak, ale to mówię, nie mój,
Z pompy ciepła. A czy ogrzewanie tutaj jest podłogowe?
nie ma podłogowego ogrzewania, były takie pomysły, ale to przysporzyłoby sporo problemów.
No właśnie.
Nie ma, wiesz, teraz widzimy jakąś przestrzeń, która ona wbrew pozorom nie jest olbrzymia, ale za chwilę tutaj dojdzie nam łazienka, dojdzie nam kuchnia i w sumie tej kubatury tu nie ma dużo. I stanęło na tym, że do ogrzewania tego, to co widziałeś w bagażniku, to jest dysza, nazwę ją dalekiego zasięgu, tak? Czyli jedna dysza nawiewowa, druga wyciągowa, odwrotnie, wyciąg na górze, nawiew na dole. Będzie jeszcze ten rekuperator wrzucony do łazienki i będzie jeszcze z tej przedniej części, ponieważ tu będzie łóżko, żeby zadbać o tą cyrkulację powietrza, będziemy tutaj jeszcze chcieli ruszyć tym powietrzem z tej przestrzeni, gdzie będzie to łóżko opuszczane. I to, co mówiłem, dodatkowe jakby taki bezpiecznik bardziej dla spokoju psychicznego.
Dodatkowe źródło ciepła to jest nagrzewnica Webasto. Będą tutaj dwie nagrzewnice zamontowane z nadmuchem. Jeśli chodzi o ogrzewanie. Ogrzewania podłogowego tutaj nie robiliśmy. Nie, no ustaliliśmy, że nie ma sensu komplikować jeszcze tego.
Czyli mamy tutaj tak naprawdę bardzo dużo eksperymentów, które nie są jeszcze sprawdzone i chyba są to no, te zastosowania pierwszy raz w takim pojeździe.
I co tu może pójść nie tak?
Prawda? No właśnie.
<laughs> Nic, myślę, że nic.
No właśnie.
Nic niezwykłego. Jeśli chodzi o no co, ogrzewanie, o pompę, to tutaj ona będzie miała naprawdę tak lightowe warunki do pracy, bo to jest tak mała kubatura, że tutaj się nic szczególnego nie może wydarzyć. Rekuperacja też w tak małej przestrzeni według mnie będzie działać genialnie.
No właśnie, to jest to, czego mi brakowało w samochodzie, bo jeździłem kiedyś kamperem.
No jesteśmy teraz, zobacz, co się dzieje.
No jest gorąco, duszno, dusimy się.
My się tu dusimy, nie mamy powietrza.
I ja to samo właśnie przeżywałem jeżdżąc na początku, kiedy te filmy kręciłem, to podróżowałem kamperem i komfortu no, nie odczuwałem dużego.
Tak. No tak, w takim aucie możemy to ruszyć oknem z wentylatorem, które i tak potrafi uratować życie, bo nie zawsze mamy 230, czy nie mamy tyle energii, tak jak tu jest, żeby zamontować klimatyzację. Przepraszam, mój błąd. Więc rekuperacja tutaj, sam jestem ciekaw. Ja jestem, no, powiedzmy na plus, tak, czyli widzę same zalety. Pompa ciepła też ze względu na swoją wydajność i to, co możemy uzyskać, jeśli chodzi o ciepło w stosunku do zabranej energii w takim samochodzie, to też jest fajne.
A czy jakieś akumulatory tutaj będą, które będzie można ładować?
Tak, oczywiście, to też wspominaliśmy, akumulatory będą, no myślę, że zdążymy na ten odcinek, ale no jeszcze kilka dni potrzebujemy, żeby to zrobić, żeby się nie cofać, nie wyjmować znowu niepotrzebnie.
Mhm.
4 akumulatory tutaj w tych siedziskach, za siedziskami jeden, w siedzisku drugi i symetrycznie po drugiej stronie, bo też musimy pamiętać o jakimś równomiernym rozłożeniu mas w tym samochodzie.
I gdzie one będą? A jakie to będą akumulatory?
<clears throat> Akumulatory Li-FePO4, czyli litowo-fosforowo-żelazowe. Bardzo sprawne, 200 Ah, 24 V, czyli potężny bank energii. No i jeśli chodzi o energię, to tak jak mówiłem wcześniej, na dachu mamy 2 kW paneli słonecznych, fotowoltaicznych, no i agregat.
No i nie zapominajmy jeszcze, że drugim magazynem energii jest to, o czym już wspominaliśmy, czyli ten proszek.
To już mówimy o energii cieplnej, czyli tak, to jeśli chodzi o wodę taką ciepłą użytkową, z tego jestem ja sam ciekaw, bo nie mam pojęcia.
No właśnie. Ja nagrałem film na ten temat, wrzucę widzom link do niego.
Bo ciekawe na pewno, ciekawa rzecz.
Wspomniałeś o agregacie jeszcze.
Tak, agregat mamy Wishpowera, pod którymś z materiałów klient stwierdził, bo powiedziałem, że to jest jeden z cichszych, to jest najcichszy Może mnie nawet spróbować ktoś poprawić.
Diesel? Spalinowy rozumiem, tak?
To jest najcichsze urządzenie dostępne na rynku.
O kurde, tak patrzę w dół, powiem ci to.
<laughs> Trzeba uważać. Ja miałem tutaj raz, może zadziałać przyciąganie i <laughs> tak, zastanawialiśmy się tutaj nad łapaczem jakimś.
Powiem ci, że po grubszej imprezie to...
<laughs> Tutaj mamy agregat Whisper 3,5 kW diesla,
Okej.
Stalino, zasilany dieslem, 3,5 kW mocy.
Czyli w razie W można się podładować.
Tak, można się podładować, to musimy zadbać tylko o to, żeby był albo diesel, albo trochę dłużej słońce.
Jak myślisz, jak długo w takim pojeździe można być samowystarczalnym?
Jak długo?
Albo jakie są założenia? Może...
Woda ogranicza nas tak naprawdę. Chyba że no wiadomo, paliwo, jeśli chcemy jeździć, jeśli chcemy zużywać jakieś niestworzone ilości energii, bo to jest, wiesz, to jest bardzo względne. Kwestia, czy to będzie się działo w lato, w słońcu, w Hiszpanii, czy na Syberii.
Okej.
To ma znaczenie, tak? Bo jeśli w lato, to energii nam po prostu nie braknie. Jak będziemy stać gdzieś w słońcu, 2 kW na normalne funkcjonowanie, to jest naprawdę dużo. No nie ma odpowiedzi takiej, to jest niepoliczalne, bo ma na to wiele, wiele zmiennych, tak?
Okaże się to dopiero podczas wypraw.
Na pewno woda, no bo wodę potrzebujemy do życia, a tutaj przez bardzo długo będziemy mogli jej używać. Jak długo, to też testy pokażą, no, czy rzeczywiście ona po gdzieś, nie pamiętam jak tam deklaruje producent filtrów, ale naprawdę mają bardzo wysoką sprawność. Jest to produkt niemiecki. Oczywiście wszystkie TIW-y i tak dalej, dopuszczenia spożywcze, więc no jest to urządzenie sprawdzone. Tutaj nie eksperymentujemy. No ale wiadomo, że po jakimś czasie ta woda pewnie ta kawa może być mało tego, no kiedyś jej braknie, no. To nie jest tak, że ona jest w nieskończoność, bo jakieś ubytki będą, tak?
Mhm.
Ktoś zupy nie doje, no i wyleje.
A powiedz mi, czy właściciel zdradził ci, gdzie zamierza podróżować tym sprzętem?
Właściciel to by pojechał już gdziekolwiek, byleby pojechać. <laughs> <clears throat> Więc plany na pewno Gruzja.
<laughs> No właśnie, bo chwilę to trwa.
Były, tak, wspominał o Gruzji.
Gruzja.
Chwilę to trwa, ale naprawdę ja tu no, nawet nie próbuję się tłumaczyć, bo tak jak mi ktoś przed chwilą powiedział, winny się tłumaczy.
Ciekawe, kto ci tak powiedział.
Nie mam pojęcia. <clears throat> Natomiast bardzo dużo czasu to auto spędziło na poprawianiu nadwozia samego. No i to powiem otwarcie. Nie chcę tutaj, bo to nie ma na celu wytykania czyichś błędów, ale było co robić.
Dużo tutaj zrobił Marcin z firmy Style Car. Myśmy też nagrali <clears throat> u niego film, dużo poprawek zrobił.
Tak. Tak. Modyfikacji, poprawek.
Tutaj jest fajny na przykład taki <clears throat> zderzak? Jak to nazwać?
To jest przeciwnajazdowy, który przepisami, no on musi być, chodzi o co?
On jest otwierany? Tam jest jakiś schowek? Co to?
Tak, to jest otwierane, odblokowujemy i na czas jazdy on powinien być otwarty, tak?
Aha.
Chodzi o to, żeby nie podjechało nam auto osobowe przy hamowaniu pod ciężarówkę, żeby nam się krzywda nie stała, bo jest na takiej wysokości każde auto ciężarowe musi to mieć, to jest ograniczone przepisami, uwarunkowane przepisami.
A, właśnie.
Natomiast żaden przepis nie mówi o tym, że to ma mieć średnicę 5 cm, 10 czy 15, więc tu jest wykorzystane to na zbiornik na wodę. To jest nierdzewka. Tutaj mamy dodatkowy zbiornik na wodę. Nie pamiętam, nie chcę strzelić, koło 100 litrów na pewno. Taka woda użytkowa, powiedzmy, tu jest planowana właśnie ta woda opadowa, czy jak ją nazwać, z klimatyzacji chociażby, żeby ona nam się tutaj gromadziła do umycia rąk, z kropliny, tak, do umycia rąk, do czegokolwiek.
Skropliny.
Nie, żeby jej nie tracić.
Aha, czyli tu po prostu ona nie pójdzie do wnętrza samochodu, nie jest poprowadzona instalacja, tylko tutaj mamy kranik i możemy...
Nie, to jest oddzielny, tak, zupełnie oddzielny, niezależny zbiornik, czy będąc gdzieś, gdzie możemy sobie tej wody nabrać.
O proszę, ale pomysłowe patenty.
Tak, tak, właśnie takie fajne, proste rzeczy, no rzecz, która jest niewykorzystana, tak, a musi być, bo jest, to są uwarunkowania techniczne, powiedzmy, i no bezpieczeństwo też innych użytkowników.
Ja tak jeszcze rzucę okiem na podwozie tego potwora.
No tam za chwilkę nam dojdą nam siłowniki, mówię, leżą do odbioru w firmie UTEC, którą też pozdrawiamy.
Ja tam widzę, czekaj, aha. Czy ja tam widzę jakiś skraplacz? To czy...
Tam możesz widzieć, co ty tam możesz widzieć? Ja już zobaczmy. Tam możesz widzieć elementy chłodnicy na przykład od proszę pana, od agregatu
Chłodnica jakaś, no. Od agregatu.
prądotwórczego, od Wishpowera, od agregatu diesla, od spalinu.
Aha. To pewnie o podwoziu tego sprzętu to moglibyśmy nagrać kolejny osobny odcinek, nie?
Pewnie tak.
No. Słuchaj, my przygotowujemy się powoli do przetestowania samochodu w terenie.
Tak, tak. Jednym słowem chcemy go utopić.
Już nawet <laughs> taki mamy plan.
Taki jest plan.
Już nawet były pierwsze telefony dzisiaj wykonane, prawda? Żeby chłopaków na to namówić i nie trzeba ich było długo namawiać.
Tak, tak, także czekam. Nie trzeba jej długo namawiać, czekam, już zaczęli taniec deszczu, bo przydałoby się, żeby popadało, żeby rzeczywiście sprawdzić właściwości terenowe. Jest tutaj fajna, fajna grupa, akurat u mnie w Jędrzejowie, takich zapaleńców, którzy nie boją się wejść po pas w błoto, a wręcz lubią. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja mam nadzieję, że następny odcinek będzie już, na pewno będzie więcej w środku, bo ja wreszcie możemy przy nim robić, bo już dużo poprawek tutaj nie ma.
W terenie.
I będzie właśnie możliwość przejechania się do takiego naturalnego środowiska w terenie, tak. No warunki, żeby nam pozwoliły, żeby troszeczkę popadało, żeby to było
No i fajnie.
No, żeby było fajnie.
Żeby było fajnie.
Tak.
Dobra, także co? Spodziewajcie się takiego właśnie odcinka w terenie, a my na dzisiaj kończymy.
Tak.
I co, jeśli chcielibyście sobie zbudować taki pojazd, to się...
To się zastanówcie.
<laughs> I co, mogą do ciebie uderzać nasi widzowie? Pewnie tak. Mniejsze projekciki też widziałem tutaj i też bardzo fajne. Natomiast nie są one tak spektakularne, więc nie będziemy ich chyba pokazywać na tym kanale.
A popierdółki jakieś będziemy. Nie ma sensu. Nie ma sensu.
Popierdółki, ale jakbyśmy powiedzieli, ile te popierdółki pochłaniają pieniędzy, to...
No, czasami tak. To zależy od fantazji właściciela i od moich ambicji też.
Mhm.
Wszystko się da, ale po co?
Dokładnie. Dobra. Dzięki, Paweł.
Dziękujemy. Do następnego.
Do następnego razu, do tego obiecanego taplania się w błocie.
Do błota.
Cześć.
Cześć.